11 lutego na Stadionie Sportowym w Głowaczowie odbyły się ćwiczenia 6. Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej z Radomia, Państwowej Straży Pożarnej z Kozienic oraz Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Głowaczów. Ich celem była nie tylko wymiana doświadczeń pomiędzy żołnierzami WOT a strażakami, ale również zacieśnienie wzajemnej współpracy.
Tematem przewodnim dzisiejszych zajęć jest ratownictwo drogowe, jak ewakuować bezpiecznie osoby poszkodowane, zakleszczone, niezakleszczone z pojazdu poprzez osoby postronne, jak również zaprezentowaliśmy żołnierzom nasz sprzęt. Była to również świetna okazja do ćwiczeń z ratownictwa technicznego. Za moimi plecami właśnie odbywa się założenie, ćwiczą jednostki ochrony przeciwpożarowej z terenu gminy. Warto podkreślić, że obserwatorami w dzisiejszych ćwiczeniach są również członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych.
Na dzisiejsze ćwiczenia zaplanowaliśmy dwa elementy, czyli ratownictwo w przypadku wypadków komunikacyjnych, zarówno z użyciem sprzętu naszego specjalistycznego, który posiadamy, jak również i bezsprzętowo, gdzie wojska terytorialne też często się z tym spotykają, bo każdy z nas praktycznie te wypadki na swoich drogach spotyka i też powinien umieć w tym wypadku działać. A drugi blok to jest kwalifikowana pierwsza pomoc. To jest bardzo ważny dział zarówno dla nas, dla strażaków, jak i również dla Wojsk Obrony Terytorialnej, czy w ogóle dla wojska. Dlatego ten temat też jest bardzo ważny i też go tak pokrótce omówiliśmy, bo to jest długi temat, no, mamy nie za dużo czasu, ale pewne najważniejsze rzeczy takie spotykane przy wypadkach komunikacyjnych omówiliśmy wspólnie.
Będziemy realizowali zagadnienia związane z pracą manualną na broni, walką wręcz. Będziemy pokazywali sprzęt, który jest na wyposażeniu kompanii dowodzenia, który może być skierowany do działań w sytuacji wystąpienia kryzysu. Będzie także prezentowane elementy ratownictwa pola walki.
Te wspólne ćwiczenia stanowią doskonały przykład na to, jak służby mogą efektywnie współpracować, wymieniać się wiedzą i doświadczeniem, aby w przyszłości skutecznie reagować na różnego rodzaju zagrożenia. Zacieśnienie współpracy pomiędzy wojskami obrony terytorialnej a jednostkami Straży Pożarnej na poziomie lokalnym, jak pokazuje przykład miasta i gminy Głowaczów, przynosi wymierne korzyści zarówno dla samych służb, jak i dla bezpieczeństwa mieszkańców.
Przeprowadzone ćwiczenia podkreślają znaczenie gotowości operacyjnej i współpracy między różnymi formacjami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo i ratownictwo w Polsce.